Cała Polska wstrzymała oddech, ponieważ oglądaliśmy z podziwem, ze wzruszeniem, jak zodiakalna wodniczka Ola Mirosław wchodzi na ściankę i zdobywa złoty medal. Olu, niesamowite przeżycie. Powiedz, ile lat trzeba pracować, jak trzeba kochać alpinizm i ryzyko, żeby być mistrzynią.
Um, przede wszystkim wspinanie alpinizm to są wspinanie sportowe, czyli to, w czym ja startuję, to jest zupełnie co innego niż alpinizm, a i tak naprawdę podejmowanie ryzyka, bo wspinanie sportowe jest bardzo bezpiecznym sportem. W większości, jeżeli jakieś wypadki się zdarzają, to zazwyczaj jest to błąd ludzki. My w naszej konkurencji jesteśmy zabezpieczeni, mamy uprzęże, mamy automatyczny system asekuracji. Natomiast przede wszystkim trzeba kochać ten sport, musi być to pasja, trzeba się nim cieszyć. No i ja tak naprawdę myślę, że pracowałam na to złoto całą karierę, ostatnie dziesięć lat, nawet w momencie, kiedy jeszcze wspinanie nie było sportem olimpijskim, ale gdzieś tam zawsze byłam na tym wysokim światowym poziomie i to wszystko tego dnia, siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku po prostu zaprezentowało.
Gratulacje, Olu. Taka piękna widokówka yy, z przeszłości. Czy to by cię rajcowało, fascynowało? Schwarzseje, rano jesz piękną gulasz zupę, poglądasz na majestatyczny Matterhorn i wspinasz się na cztery cztery siedem osiem w Alpach Szwajcarskich. Czy próbujesz korcić ci takie wyzwanie, czy nie?
Kompletnie nie, jakby e, ja z górami finalnie oprócz jakby jakichś takich szlaków stricte turystycznych, szlaków po prostu do pochodzenia, e, nie miałam styczności wspinanie w górach, wspinanie w Alpach, czy potem w Himalajach, to jest zupełnie inna bajka niż to, co ja robię. Tak samo wspinanie gdzieś tam e, w skałach, to też jest zupełnie co innego. I mi się wydaje, że przez to to wspinanie jest też fajnym sportem, bo można właśnie...
Dla każdego.
Tak, bo można pójść tą stronę zawodniczą, tak jak ja jestem, jest wspinanie sportowe, które się składają te trzy konkurencje, moja, czyli na czas, bouldering i prowadzenia. Jest też wspinanie właśnie w skałach, jest chodzenie po górach, wspinanie w górach, wspinanie w Alpach, w Himalajach. Jakby jest wiele tych aktywności, nie tylko właśnie na sali treningowej, na hali wspinaczkowej, ale też na zewnątrz. I to jest fajne i dla dzieciaków, i dla dorosłych, i dla kobiet, i dla mężczyzn. Tak naprawdę ja zawsze powtarzam, że wspinać się każdy może.
Olu, na koniec, za co kochasz żużel i jak często chodzisz na speedway? Od małego, od dzieciaczka, czy, czy później to bakcyla połknęłaś speedwayowego?
E, dużo później, bo tak naprawdę w tym momencie to jest mój drugi mecz dopiero e, żużlowy. Pierwszy był w momencie, kiedy Lublin e, wygrał drużynowe Mistrzostwo Polski, tutaj też na tej arenie. I wtedy ja byłam pod wrażeniem w ogóle tej atmosfery tutaj na tym stadionie, to jak to wszystko wyglądało, to jak wszyscy dopingowali, jak naprawdę było fantastycznie, kulturalnie i, i to mnie urzekło. Teraz jestem tak naprawdę drugi raz dopiero na żużlu, dlatego że niestety nasze harmonogramy się kompletnie nie zgrywają. E, ale jakby dla mnie zawsze jak mam możliwość, to, to chętnie będę przychodziła, chętnie będę kibicowała chłopakom, bo naprawdę no, dla mnie to jest fantastyczne emocje, fantastyczne przeżycie. No i takie trochę wyjście też z tego mojego sportu.
Panie i panowie, Wacław Minik powiedziałby klobouk dolu, kapelusze z głów, wielka mistrzyni Ola Mirosław. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję.